Słuchajcie, dzisiaj postanowiłem, że znajdę w internecie coś ciekawego. Znalazłem największe hamburgery, frytki, największe jedzenie z całego świata. No i zacznijmy od pierwszego. Słuchajcie, tutaj mamy podany jakiś, nie wiem, jakiś to jest, nie wiem jakie to jest mięso, ale jakiś kurczak chyba. Tak, to jest taki wielki filet z kurczaka, gdzie mamy bardzo, ale to bardzo dużo frytek do tego. Słuchajcie, jest to na takim talerzu chyba do pizzy, do całej pizzy podany. Także no ja miałbym ochotę w ogóle coś takiego zjeść. Ale zanim pokażę wam drugie jedzenie, przypominam wam o tym, żebyście zasubskrybowali ten kanał, zostawili łapkę w górę, no i oczywiście wbili na mojego Instagrama. Jeśli chcecie kolejny taki odcinek, 5000 łapek i znowu znajdę dla was jakieś olbrzymie jedzenie. Tutaj mamy jak się przygotowuje tego fileta. Zobaczcie, oni wrzucili do frytkownicy bardzo dużo takich filetów, polali całe sosem, tak jak teraz to możecie zauważyć, i do tego frytki. Zobaczcie, jaki wielki talerz. No, zjedlibyście to? Ja po takiej diecie, tak jak teraz mam, bo mam taką białą dietę, i zjadłbym to na pewno na 100%. Ale kozak, jakie wielkie. Dobra, mamy tutaj coś drugiego. Tutaj mamy jakąś... Co to jest? Jakaś zupa? To jest chyba jakieś niedobre, tak mi się wydaje. Co to była jakaś zupa z takimi różnymi... Ale garnek do zupy to był taki olbrzymi, no nie? Dobra, tu też mamy przygotowanie tego, czyli makaron, zobaczcie, to jest tyle makaronów w tym wszystkim. Ten makaron, zobaczcie, tak się pykuje, pyk, pyk, pyk. No i do tego się uzupełnia w jakieś składniki, pewnie się to później całe jakoś gotuje. Ale olbrzymie to, co? No i tak jak powiedziałem wcześniej, właśnie tutaj kobieta uzupełnia to wszystko, to jest, co to, zapiekanka jakaś będzie? Cóż to, zobaczcie. I to jest taki wielki, no nie wiem, no taki gdzieś garczek, taki garczek do tego. I to trzeba 14 godzin gotować. Ile? Ile to trzeba? Nie, tak. I to się zalewa czymś. Przecież tego nikt nie zje. Ja bym tego w życiu nie zjadł. No ludzie, co wy tutaj w ogóle mi pokazujecie? Przecież ja bym w życiu tego... Zobaczcie, jakie to wielkie. Widzieliście tą babkę? Ona dwiema łyżkami to je. Dwiema czy dwoma? Napiszcie w komentarzu. No i mamy tutaj... O, co to jest? Jakaś El Torta. To wygląda trochę jak jakiś... Jakie to jest olbrzymie. Tam są takie wykałaczki aż powbijane, żeby to się nie wywróciło. I takie jedzenie w ogóle możecie spotkać na całym świecie. Ale o co tutaj chodzi? Tutaj przygotowują takie filety, oni to wszystko smażą i podają w takiej wielkiej bułce, tak jak widzieliśmy wcześniej. I ta bułka jest gdzieś tak na, no może nie na, no może gdzieś, o, takiej powierzchni. Masakra. Ciekawe, kurde, że tu jest coś wielkiego takiego w Polsce, takiego, że na przykład jakaś restauracja słynie z podawania, że na przykład wielki hamburger albo wielki, wielki kebab to gdzieś tam widziałem, ale no jakieś inne. I zobaczcie, to jest taki kebab, taki bułce. To jest kebab w bułce po prostu. Dobra, co my tu mamy? Mamy teraz watę cukrową, jaka olbrzymia i jak zrobiona fajnie. Czy wy to widzicie? To mamy w ogóle w Tokio, w Japonii. Takie rzeczy tylko w Tokio, tylko w Japonii, także musimy tam jechać. Zobaczcie, to jest rainbow, czyli te wszystkie, ten cukier się to jakby farbuje, jak możemy zauważyć, i on przybiera taką tęczę. Ale sztos, no podoba mi się to bardzo. Kozak, ja zjadłbym takiej waty cukrowej. O, tak jak ta pani bym pożerał tą watę. Super!
Super, zarąbista. Tylko ja waty nie lubię, bo później, w sensie lubię watę, ale później ręce tak się kleją, no nie, od tego patyczka to jest takie nieprzyjemne, ale tam dawali jakąś folię pod to. O, widzicie? Jest jakaś folia. No ale słuchajcie, no jeśli to jest takie wielkie, no to nie dziwne, że oni dają folię pod to. Tu co ciekawe, jeszcze w tym barze możemy sobie, barze, no powiedzmy, że to jest bar, możemy sobie jeszcze wziąć takie ciekawe rzeczy na wynos, no na wynos, do zjedzenia takie, wiecie, takie słodycze jakieś takie, no kozak. Pierwszy raz coś takiego widzę. A tutaj mamy jakąś kafejkę. Kolejna rzecz, to jest jakaś taka kafejka. Dobra. I tutaj, o ja cię kręcę. Co? To jest taki wielki o ja pierniczę. Zobaczcie, jaki wielki kawał tego jest. Łocie, panie kapitanie, słuchajcie, tu mi się w ogóle wydaje, że to ciasto to w niektórej takiej restauracji w Polsce to przez tydzień by nie zeszło, a tutaj w jednym kawałku podają, no proszę, zjedźcie sobie. Znowu mamy przygotowanie, jak to zrobić. Oczywiście dajemy tutaj wszystkie składniki. Składniki to jest podstawa wszystkiego, pamiętajcie, składniki trzeba zawsze mieć. W sensie, no, trzeba dobrze je wykorzystywać, trzeba też je umieć wykorzystać i oni to wszystko teraz zawijają. To ciasto pewnie oni to potną później na kawałki, tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zobaczcie, jak masowo oni to robią. To jaki rulon i tak jak mówiłem, oni teraz odcinają i gość pół godziny to robią, a takich deserów, załóżmy takich deserów na całe 4 brzuchy, no potnie sobie z 30 z takiego czegoś. O, jakie to słodkie! To, o, jakie, jejku! I to jedna osoba ma zjeść tyle? Jedna osoba? Przecież to jest jakiś żart. Jedna osoba nie zje tylu. Co wy ludzie? Nie ma opcji. Jeszcze czymś polewają. No nie. Nie wierzę w to. Jeszcze czymś polewają. Zobaczcie, co tutaj mamy. Tutaj mamy Oreo. Tak jest, to z miniaturki, które widzieliście. Zobaczcie, jak wielkie tutaj goście zrobili. W czwórkę zrobili takie wielkie Oreo. No ja bym wątpię, że zrobiłbym coś takiego. Pewnie by mi jakiś zakalec wyszedł, ale zobaczcie, jakie to jest olbrzymie, no nie? W sensie ten gość by mógł tak ręce rozstawić i by dopiero to mógł podnieść. Albo tak, no masakra, jakie olbrzymie. No jak widać, smakuje pewnie też. Zobaczcie, jacy są zadowoleni obydwoje. Smacznego, chłopaki, smacznego. Dobra, przyszedł czas chyba na hamburgera. Zobaczcie, tak wygląda normalny hamburger u góry, a tak wygląda OMG Burger. I to możecie kupić w Kalifornii w Ameryce. I zobaczcie, jak wielki hamburger to będzie. Aha, jeszcze dla... Zobaczcie, jaki ten malutki jest u góry, a jaki jest na dole. Ciekaw jestem, ile z tego idzie do wyrzucenia. Ale ta bułka tak dziwnie trochę wygląda. Ale to mięso, widzieliście? To w ogóle dopieczone to mięso było. Tutaj mamy największe ciasteczko na świecie, takiego donata, to się chyba tak nazywa. Zobaczcie, jak tu wcina. O Jezus, tutaj kobieta ostro wcina. Ciekawe, ile w ogóle uda jej się z tego wszystkiego zjeść. Wydaje mi się, że raczej niewiele. I jak oczywiście zrobić takie coś? Tutaj mamy wyrobione ciasto, na głębokim to oleju trzeba zrobić, tylko gdzie? O, ile tego, ile słodkiego, zobaczcie, jaki ładny kolor w ogóle do tego wzięli. Różowy, to znaczy nie, że lubię różowy kolor, tylko no ładnie to będzie wyglądało jako ten donat. Zobaczcie, Kozak. Jeszcze takie robią, ale świetnie to wygląda, ja nie mogę. No i oczywiście do dekoracji trzeba troszeczkę użyć świeczek. Ja cię kręcę, słuchajcie, ja jestem na diecie, to co zawsze przypominam na odcinku. I ja muszę patrzeć na takie rzeczy teraz. Czy ja muszę cierpieć przez nich? Dlaczego tak jest? Dlaczego tak jest? Dlaczego oni mi to robią? O, no dawaj! O, ale to było wielkie. I mamy lody. Kto z was lubi lody, powinien odwiedzić Tokio w Japonii znowu. Zobaczcie, jaki wielki lód. Ten lód jest większy od głowy tej kobiety. Czy wy to zdążyliście zauważyć? Czy wy to widzicie? To zje. Przecież to jedzenie pewnie wyrzucają całe. To jest przykre. To jest przykre. Chyba że w czwórkę się zamawia i każdy sobie nabiera z tego łyżką. No, ty, to jest dobry pomysł, że każdy ma swoją łyżkę, nabiera sobie na swój talerz i sobie je inną łyżką, a tą jedną. No, to spoko. Ale zobaczcie, to nie jest podawane w takim wafelku, tylko w szklanym takim czymś, żeby wiecie, no przecież by się to rozlało, za chwilę roztopiło. Ale kozak zjadłem, zobaczcie, jak te kobiety w ogóle zaucieszone. Zobaczcie na tą po prawo i tą no dwóch, po prawo, po prawo, po prawo. Aż się zacząłem jąkać nawet. Zobaczcie, jakie zadowolone, a ten gość tak sobie się patrzy na tego loda i się zastanawia, kurde, czy ja go zjem na pewno? No i truskaweczki, bananik do tego, oni zadowoleni, wszyscy zadowoleni. Żyć nie umierać w takim razie. Zobaczmy, co mamy dalej. Mamy jakiś, a co to? Ej, co to jest? Jakie dobre. To może nie jest aż takie duże, ale to jest dobre. To jest jakaś piramida. Tylko co tam jest w tej piramidzie? Aha, to jest taki kruchy, tak jakby naleśnik z owocami. I coś tam chyba w środku będzie? Nie. Ale to nie jest aż takie duże. Tutaj troszkę oszukaliście, bo to wcale nie jest takie duże, jak mówiliście. O, ale dobre na pewno. Ja bym zjadł na pewno coś takiego. Oj, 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 bardzo bym jadł. No i co dopiero mieliśmy lody, teraz też mamy lody i zobaczcie lepiej na to, ile tutaj będzie gałek lodów. I zobaczcie, jakie to będzie kolorowe. Ale jaki to ma sens? Przecież to zaraz się wszystko roztopi. Zobaczcie, jakie wielkie lody. Widzieliście w ogóle kiedyś takie wielkie lody? Ja nie widziałem. Pierwszy raz widzę coś takiego. I tu, co ciekawe, jest to podane w rożku. 40 centymetrów one mają wysokości. To jest tyle. Jak to zjeść, żeby się nie ubrudzić? Przecież tu się człowiek zaraz ubrudzi. W ogóle ciekaw jestem, ile kosztuje taki lód wtedy za te 40 centymetrów. To chyba z 50 zł ktoś musi zapłacić za takiego loda, ale ja bym sobie kupił takiego loda, bo chciałbym zjeść coś takiego. Chciałbym w ogóle kiedyś jechać do Japonii, tak do Tokio, zobaczyć, jak tam jest. No zobaczymy, może kiedyś się uda. Oczywiście cała rozpiska, co my tu mamy? Truskawka, kawa, mleczny, czekoladowy, karmelowy, jakiś gazowa, jakaś soda, nie wiem, melonowy i macza? Macza? To już jest tak rozpłynięte, że się macza, chyba o to chodzi. Co do wielkiego jedzenia jeszcze zobaczcie, tutaj mamy gościa, który postanowił, że zrobi hamburgera z dwóch mięs, tylko te mięsa gdzieś mają Grubość jakieś 5 cm. Jak to w ogóle wziąć do buzi? Ja się zastanawiam. Przecież się nie będzie dało tego w ogóle zjeść. Dlaczego oni to w ogóle robią takie wielkie, jak tego się nie będzie dało zjeść? No nie oszukujmy się. Ale tu co ciekawe mamy jeszcze gościa, który zrobił jeszcze większy hamburger. Postanowił on, że on zrobił chyba 20-centymetrowego hamburgera. Smacznego życzę. No i zakończmy może sobie na tym, słuchajcie, tutaj mamy bardzo, ale to bardzo długie frytki. Takich frytek nie widziałem. Z miłą chęcią bym taką jedną frytkę zjadł, bo tu w tej jednej frytce tak naprawdę jest 5 takich małych z McDonalda, czy tam z czegoś. No i co, ja zrobiłem się bardzo głodny, ja coś idę zjeść, ja was zapraszam tutaj na te filmy, które widzicie, wpadajcie na mojego Instagrama, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie koniecznie ten kanał, zostaw szary guzik pod spodem, no i 5000 łapek i kolejne wielkie jedzenie. Trzymajcie się, piona!